Witam w Kościele Oświetlamy Drogę, Kościele Światła, nauczanie dla nauczycieli. Jeśli nauczacie innych na temat Boga, wiary, dobra, w zależności, to pamiętajcie, że nauczacie osoby w różnym wieku, z różnych kultur społecznych, różnych narodowości. Osoby, które nie są równe innym, czyli osoby, które mają różne poziomy świata. I o tym musicie pamiętać. I kiedy jako osoby, dla przykładu, jeśli jesteście starszymi osobami, jako starsze osoby, nauczacie o Bogu, wierze, to inaczej młodzież pojmuje Boga, inaczej młodzież pojmuje wiarę, pojmuje świat. Inny świat ma również, w którym się wychowuje. Starszy świat jest to świat bez komputerów, bez technologii lub małej, niskiej technologii. Świat całkiem inaczej skonstruowany niż teraźniejszy świat, w którym wychowują się młode osoby. I jeśli jesteście starszymi osobami z różnego poziomu świata, nie podaję tu konkretnego wieku, ale ten poziom można zauważyć w danym wieku, w danych przedziałach wieku, jaki występuje. Jeśli jesteście z danego poziomu, to pamiętajcie, że nauczanie osoby na starszym poziomie inne jest, nauczanie młodszych jest inne, nauczanie swojego poziomu jest inne. Nauczanie, jeśli jesteście z wyższego poziomu, to nauczanie z średniego poziomu, niższego poziomu jest inne. O tym pamiętajcie. O tym pamiętajcie podczas nauczania. To jest taki prosty przykład, co teraz wam podam i on chyba od tysięcy lat się sprawdza, czyli przykład muzyki. Na przykładzie muzyki to wyjaśnię. Co ty słuchasz? To są jakieś szarpidruty.
Mówili do nas nasi rodzice, bo nasi rodzice słuchali pewnego rodzaju muzyki. Teraz, kiedy my dorośliśmy i młodzież słucha muzyki, to teraz my mówimy, co ty słuchasz? Jakieś szarpidruty. A młodzież mówi, nie, ja słucham muzyki. A my mówimy, nie, to my słuchamy muzyki. Natomiast nad nami starsze osoby mówią, nie, nie, to my słuchaliśmy muzyki, a wy nie słuchacie muzyki, ani wy, ani wy. I to jest taki prosty przykład. Tak samo jest z nauczaniem o Bogu, nauczaniem o wierze, dobru, szerzeniem informacji o Bogu, żeby nauczając, żeby pamiętać, że jest się albo w danej grupie społecznej, która jest w tym danym poziomie, albo jest to poziom mieszany, czyli zróżnicowane osoby zebrały się, żeby wysłuchać waszych nauk. I tu jest trudniejsza rzecz, bo oczywiście przekaz musi być zróżnicowany dla danego wieku, żeby młodzi nie nudzili się, dzieci nie nudziły się podczas przekazu, żeby młodzi zrozumieli, że nie są dziećmi, bo młodzież się oburza, jak się ich dopisuje do dzieci, więc młodzież mówi, nie, nie jestem już dzieckiem, jestem już dorosły, więc trzeba odpowiednio też przekaz sformułować do młodzieży i następnie też do osób w wyższym wieku, starszym wieku i ten przekaz musi iść. O tym pamiętajcie, wy, którzy nauczacie o Bogu i wierze i dobru. O tym, że Bóg jest dla każdego, Bóg stworzył każdego, Bóg jest dla każdego i każdego przez etap życia trzeba informować na temat Boga, żeby mógł podejmować właściwe decyzje, czy podążać dalej za Bogiem, czy już nie podążać <laughs> dalej za Bogiem, bo to nie jest nasza decyzja, to jest decyzja danej osoby, ucznia, który się uczy, więc my informując, dajemy wiedzę, informację, osoba podejmuje decyzję, po to dał Bóg wolną wolę, ale żeby mogła podjąć właściwą decyzję, to właściwie musi być przekazana również informacja. Pozdrawiam serdecznie, Bóg z wami wszystkimi.
I niech błogosławi wam Bóg we wszystkim, co robicie. Niech światło wam świeci na drodze i odpędza wszelkie ciemności i Bóg jako światło niech wam świeci i dniem, i nocą, żeby dzień był jeszcze jaśniejszy, a noc, żeby nie była ciemnością. Bóg z wami wszystkimi.